Bo Józef Piłsudski też był znany z tego, że kierował się przeczuciami i wierzył w niewidzialne. W wielu biografiach marszałka można przeczytać o tym, że jak zamieszkał w Belwederze, to, no to może zabrzmi dziwnie, ale słyszał głosy. Słyszał jakieś tam odgłosy za ścianą, jakieś kroki, stuknięcia. No i okazało się, że to go tak bardzo zafrapowało, że wezwano jakichś majstrów i tam za tą ścianą odkryto przejście, o którym ci wszyscy ludzie, którzy tam mieszkali, nie mieli zielonego pojęcia. To były schody prowadzące od dołu do góry budynku. Nie wiadomo, kiedy zbudowano, czy od początku w projekcie były, czy po prostu dobudowano z jakiegoś powodu. W każdym razie rzeczywiście tak się zadziało.